Dzień dobry, Dariusz Suchorowski. Zapraszam na kolejny odcinek Kadrowe Espresso. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy wiek dziecka ma wpływ na wysokość podstawy wymiaru zasiłku macierzyńskiego. W kwietniu 2023 roku zmieniły się dość mocno zasady dotyczące urlopu rodzicielskiego oraz wysokości zasiłku macierzyńskiego. Urlop rodzicielski po nowemu, według nowych zasad, może być brany w nie większej liczbie części niż 5. Istotne jest również to, że nie ma już określonej dolnej granicy długości poszczególnych części. A jeszcze większa zmiana dotyczy tego, że urlop rodzicielski nie musi się rozpocząć po urlopie macierzyńskim, a więc może sobie osoba ubezpieczona zrobić przerwę, wrócić do pracy i dopiero w jakimś określonym czasie przejść na urlop rodzicielski. Jedyna granica, jaka obowiązuje osobę ubezpieczoną, to jest koniec roku, w którym dziecko kończy 6 lat. Skoro po zakończeniu urlopu macierzyńskiego osoba nie musi przechodzić na urlop rodzicielski od razu, to właśnie w takiej sytuacji może nastąpić rozwiązanie, które spowoduje, że wiek dziecka wpłynie na podstawę wymiaru zasiłku. No ale zacznijmy od początku, czyli od urlopu macierzyńskiego. Wysokość podstawy wymiaru zasiłku jest uzależniona od tego, czy pracownica złoży wniosek zasiłkowy do 21 dni po porodzie, czy tego wniosku nie złoży. Jeżeli tego wniosku nie złoży, to za urlop macierzyński będzie 100% podstawy wymiaru, a za cały urlop rodzicielski 70%. I w takiej sytuacji wiek dziecka nie ma żadnego znaczenia. Może zrobić sobie dowolnej długości przerwę po urlopie macierzyńskim i nic nie wpłynie na zmianę wysokości podstawy wymiaru zasiłku. Natomiast jeżeli osoba ubezpieczona, nasza pracownica, która rodzi dziecko, złoży wniosek zasiłkowy, to wówczas będzie miała prawo do zasiłku w uśrednionej wysokości 81,5% za 20 tygodni macierzyńskiego urlopu i 32 tygodnie rodzicielskiego. I jeżeli ta nasza pracownica po urlopie macierzyńskim zrobi sobie przerwę, na tyle długą, że w czasie tej przerwy dziecko skończy pierwszy rok życia, to podstawa wymiaru zasiłku macierzyńskiego ulega obniżeniu do 70%. Wprawdzie niczego wstecznie nie straci ta osoba, bo przecież za urlop macierzyński brała zasiłek 81,5, będzie miała prawo otrzymać wyrównanie do 100% za urlop macierzyński. Ale już w stosunku do urlopu rodzicielskiego do końca jego trwania będzie miała obniżoną podstawę do 70%. Należy również pamiętać, że to wyrównanie za urlop macierzyński będzie możliwe wyłącznie po złożeniu wniosku o wypłatę tego wyrównania. Jeśli osoba ubezpieczona to przeoczy, nie złoży takiego wniosku, to wyrównania nie będzie. Czy jest możliwe uratowanie tej sytuacji? Mamy dwie możliwości. Albo osoba ubezpieczona rozpocznie swój urlop rodzicielski, zanim dziecko skończy pierwszy rok życia. Może to być niewielka część tego urlopu rodzicielskiego. Albo jeśli ona tego zrobić nie chce, to może to zrobić drugi rodzic. Jeśli drugi rodzic wykorzysta chociażby jeden dzień urlopu rodzicielskiego, za który przysługuje zasiłek macierzyński, zanim dziecko skończy pierwszy rok życia, to ta sytuacja spowoduje, że on wprawdzie będzie miał podstawę wymiaru jako drugi rodzic 70%, ale uratuje tą starą wysokość, tą uśrednioną wysokość pierwszego rodzica, czyli 81,5% podstawy wymiaru zasiłku. Więc takie rozwiązanie jest możliwe. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania.